Witam w normalnym filmie. Tam będzie jakieś świecące, to myślę tutaj zrobić se gwiazdę. Na tym tam będzie świecące, za chwilę to zrobię. Tutaj zaprezentuję na tej podłodze, jak to będę robił. Tu są ogródki, panie. Tu jest taki domek. Tam jest też. O, co to się? Pisz pan tę komendę. Bo za chwilę będzie noc, panie. Pisałem. Dziekuje serdecznie tym filmie końcowym. Zatrzymanie gry. To jest ta gra. Fajna gierka, panie. Dziekuje serdecznie, pozdrawiam ją w tej grze. Końcowym tym filmie. Dziekuje serdecznie, pozdrawiam ją.